Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem RennegaT, ja witam was do Grywaczki w moim już kolejnym odcineczku na moim kanale do Grywaczki z serii pod tytułem ZagrajmyW Warlords Battlecry 3. I oczywiście zapraszam was do Grywaczki bez zbędnego gadania, do oglądania. Nawet się zrymowało, moje rymy są jak szczyny, wiem, więc do Grywaczki miłej zabawy życzę wam wszystkim i sobie również. A tymczasem wchodzimy do nie kolejnego, znaczy właściwie kolejnego, tylko że zapisu, a nie od początku lecimy, nie? Właśnie. Lord Sartek, dobra, ale o Sarteku to jeszcze nie teraz. Tongu, jesteśmy na tej wyspie Tongu, która mi się bardzo kojarzy z jakąś realistyczną wyspą znajdującą się na kuli ziemskiej. Tutaj mamy co do robienia. Jak to tu wygląda? To mamy, to mamy. Mitli się robi, tu potrzebujemy to... A, 32%. Dobra. Teraz tak, no budujmy te gniazda, zbudujmy parę tych gniazd, przyda się. Potrzeba mi większa ilość tych zombiaków. Dobra, jeden jest tu. No to jak skoro już tu jesteś, to zrób tutaj tą kaplicę. Tego cienia, czy jak to się tam nazywa. Zrób tą kaplicę cienia, dobra, ty jesteś tu. No przy okazji możesz zrobić, drogi kolego, również i bibliotekę. A zrób tu bibliotekę i już. Od razu. Aha, dobra, to... No, widzicie, jestem głupi, bo ja to już buduję to samo kilka razy. Trudno, zdarza się życie. Nie każdy może być tak głupi jak ja, ale dobra, to już tam nieważne. Lecimy teraz tak, tu, tyk, tyk, dobra, żeby te liście się zrobiły. Na razie możemy sobie ich zostawić nawet na tym drugim poziomie, bo... Pytanie, czy możemy zbudować...
Research complete.
Zbuduj to tu. Czy mnie stać na kolejną wieżę? Nie stać mnie. Za to musimy się cofnąć tak, żeby... Nie, widzicie, no very hard no nie jest w tym momencie jakimś większym wyzwaniem. No mogę...
Your troops are under attack. You have too many men.
Aha, nie mogę więcej mężczyzn mieć, że się tak wyrażę. Dobra, zbudujmy troszkę cmentarzy. Czy ty możesz się jeszcze budować? No niestety nie. No to dobra, to za ten czas... O! O! Idź, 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 idź.
Research complete. You have too many men.
Mamy już Mithril, super. Niech on zbuduje sobie w końcu cmentarz.
You have too many men.
Oni sobie tutaj w miarę jakoś poradzą. Muszą. Muszą, bo inaczej no jak nie poradzą, no to będzie głupio. Dobra, skoro już mamy tyle, tyle, tyle. Pek, pek, pek. Niech się robi ta dwójeczka w końcu. Tutaj jest ta biblioteka, to się robi, to się robi, dobra. Budujmy cmentarze, budujmy cmentarze, bo bez cmentarzy nie ma do grobaczki biznesu. A biznes jest bardzo, ale to bardzo ważny. I teraz tak, róbmy sobie możesz kawalerię. O, zróbmy sobie kawalerię, pięknie. Tak jak ostatnio.
Tutaj też. I też będzie kawaleria.
Research complete. You have too many men.
Nie mogę zbudować więcej, niestety. Magic Defender i oczywiście Magic Defender.
Research complete.
Kawaleria i kawaleria, super. Tutaj sobie jakoś dadzą radę, mówię. Na spokojnie. Tu w tym momencie również niech jadą szkielety już.
You have too many men.
Magic Defender. Dobra. Przydałoby się, no nie mam złota niestety, nie mam złota. Ale czekaj, idź tutaj, idź tutaj.
Upgrade complete.
No mogę zbudować więcej dla robaczki. Cmentarzy. Już tutaj chyba nie zbuduję, nie? Nie.
You have too many men.
No dobra. Tutaj. Teoretycznie nawet bez wieży sobie tutaj damy radę. Musimy tylko i wyłącznie troszeczkę poczekać. Szkieleciory. Dobra, niech się robią. Magic Defender. I Magic Defender. Szkurde, jak na złość.
Your troops are under attack.
Rozwalcie tego kapłana. Dobra, tutaj tak naprawdę nic nam wielkiego nie grozi. Drogie robaczki. No co możemy tu zrobić? Aktualnie stoimy w miejscu. Mamy harpie. Mamy harpie, niech one się w sumie robią. Ło, mam trzy, dobra, trzy harpie. To dobra, na razie zostawmy. Tyle nam wystarczy zdecydowanie.
Research complete.
Dobra. Budujmy więcej. Budujmy może więcej gniazd. Tu się przyda, jak najbardziej. Tutaj możemy zbudować gniazdo też. Gdzie jest bohater? Bohaterem pójdziemy sobie troszeczkę tutaj i sobie przejmiemy to, co mamy tutaj przyjęte. Dobra, to jest tylko jedno. I w sumie możemy iść też przejąć to, co jest na górze, no bo bohater wrogi zginął.
Research complete.
Niech on tutaj szybciej przyjdzie. 48 odporność na Gdzie ty mi tutaj leziesz? Nie. Nie, nie w taki sposób. W taki sposób się nie bawimy. Drogi renegatku, w taki sposób się nie bawimy. Strasznie.
Yes, as you wish.
As you wish, dobra. To ja może i dobra, oni nie se pójdą tutaj. Jakoś coś czuję, że nie bardzo będą mieli okazję do większej walki. Tutaj sobie to przejmijmy po prostu. Oni tu nie chce stoją, tu już żaden problem tak naprawdę. Zbudujmy sobie może... Kurde. Was dam tu. No oczywiście, no musieli zaatakować budynek, nie? Bo nie mogli się rzucić na wojowników, na moich zmarłych wojowników, tylko musieli się rzucić na budynek. No dobra, no to zróbmy tak. Tutaj niech on zbuduje tą wieżę, oni se stoją tu na środku. I spoko.
Jeden tu, drugi, jeden tu, drugi tu przejmie. Nie wiem, czy on złapie. Nie wiem, czy on mi złapie
Great master, as you wish. I am the choice.
te złoto, ale postarajmy się, może się uda.
Your troops are under attack.
Tu niech się zrobi. Przejął to, przejął to. To pójdźmy sobie może tu. Dobra, trzeba już ich troszeczkę zwiększyć ich, że się tak wyrażę, możliwości. Przynajmniej z tej strony. A zrobię sobie liście z nich. I już, tutaj niech se stoją.
Upgrade complete. You have too many minerals.
Chodźcie, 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 chodźcie. Wy sobie stajcie tu na razie. Chociaż wiecie co? Przejął to? No właśnie, nie pomyślałem. Chyba tego mi nie przejmie. Nie da mi rady tego przejąć chyba. Spróbujmy.
Of course, it would be a pleasure, as you wish.
A spróbujmy, może akurat tu wejść. Patrzcie, tu są 3 T-Rexy znowu. A tutaj nikogo nie ma.
As you wish.
No dobra, skoro nikogo nie ma, no to przejmujmy to.
I am.
No nie, bo od obrażeń kłutych będą niezłe, drogie robaczki, obrażenia. I to bardzo, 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 bardzo mocno.
Upgrade complete.
Co mi się zupgrade'owało znowu? Aha, pewnie gniazdo. Tak, są gniazdo. To róbmy harpie. Róbmy harpie. Nie wiem, czy dawałem Magic Defender. Dobra, coś tutaj jest. Z was zróbmy. Nie mam z czego zrobić. Nie mam z czego zrobić.
You have too many minerals.
Tu jest ile? 5?
Your troops are under attack.
Czyli ja nie mam nigdzie. Aha, to dobra, mam same szkieleciory, ale nie mam. Dobra, to tutaj niech będą zombiaki. Niech się robią zombiaki i tutaj też niech się robią zombiaki. Dobra, to będzie w taki sposób wyglądało, że tak. Wy będziecie tutaj szli na razie i wy będziecie mi szli, czego ja potrzebuję? No kamienia nie potrzebuję. Złota, metalu i tego. Musicie iść do złota, no jakoś sobie poradzicie. Gdzieś ty polas. Dobra. Oni sobie tutaj jakoś poradzą. Może zbudować kolejną wieżę. Zbuduj sobie ją gdzieś tutaj. Chociaż w sumie zbudujmy sobie jeszcze jeden cmentarz. Tak, żeby było normalne przejście. Super. Zbudujmy sobie kolejne szkieleciory z tego. I później zbudujemy jeszcze jedną albo dwie wieże. I dobra. Tutaj zbudujmy sobie może, o, na katapulty. Przydadzą się katapulty. Na pewno się przydadzą. Zawsze lepiej mieć ich więcej niż mniej.
Destruction. Dobra, wiecie co ja zrobię? Ja dam ich tutaj, a tutaj dam tych, o, panów szkielecików. Proszę. Chodźcie tu. A z was, drogie robaczki, zrobię tutaj kilku. O. I super. I już to wygląda w miarę obiecująco. Tutaj oczywiście mi... Dlatego tutaj trzeba zbudować kolejną wieżę, żeby mi tutaj te latające...
You have too many men.
Te nie latały. Naprawmy to. Super. Mroczna biblioteka jest tutaj zrobiona. Są tak, chodź tu, bo ja o niej zapomniałem. O, mamy nawet łódź do gravaczki drugą. Idziemy sobie do niej. Czy tutaj coś będzie? To jest chyba łódź tych sratich, którzy tutaj, tych czerwonych oczywiście. Oni będą tutaj idealnie pierdzielać. Dobra, tutaj mam liszę, tego, tego, tamtego. Mogę zbudować jeszcze jedną wieżę. A zbudujmy sobie pięknie. Zbudujmy sobie też więcej może katapult. Czemu nie?
Your troops are under attack.
Tutaj zbudujmy sobie je na spokojnie. Dobra.
Great Master. As you wish.
Kurde, nie wiem, czy oni sobie poradzą, bo oni mają obrażenia. Kurczę, kłute 50%, tylko oni mają wieżę 35, kurde mać. No to będzie sporo, sporo obrażenia, to oni zginą obydwoje, dlatego nie będę tutaj zbytnio ryzykował.
Great Master.
Wezmę, po prostu wyślę. Chodźcie tutaj.
Done.
8. Teraz tak, czego potrzebuję? To stół ich wysłę. Feed me.
Your buildings are under attack.
Co mi zaatakowali? Kto, co, jak, gdzie?
You have too many men.
Tutaj na razie niczego nie potrzebuję. Zbudujmy sobie może jeszcze jeden cmentarz. Ty sobie stąd idź. Im więcej cmentarzy, tym lepiej.
Going.
Kolejny kawalerzysta szkielet.
Your buildings are under attack.
Co tam się dzieje? Gdzie, co, jak się dzieje? Aha. Pani Nago, pani Nago, pani Nago, pani już tutaj podziękujemy.
You have too many men.
As you would, as you would, as you would, as you, of course, it would, as you would, as you would, as you wish.
Kurde.
Yes.
Pięknie. Pam! Ej, kurczę, ale ona się trzyma!
You, Great Master, of course.
Ale ona się trzyma.
Chodźcie tutaj. Najpierw się tego pozbądźmy. Kill them all! Kill them all! Boom! Pięknie. Rozwalmy sobie ich tutaj. Tutaj niech oni się ustawią najlepiej po prostu. Dobra, są, dobra. <laughs> Zbudujmy sobie jeszcze jedną wieżę.
Your troops are under attack.
Może gdzieś tutaj. No i tutaj, dobra. Tu sobie też poradzą. No widzicie, to nie jest żadna filozofia. Ale oni powoli idą. Destruction, dobra. Dobra, idziemy z nimi. Już nie będę czekał. Ej, czemu ten ma takie... Czemu ten życie nie ma? Czemu on stracił życie?
Your troops are under attack.
Chyba że podczas walki, dobra.
What is it you ask?
Jeden niech idzie tu.
As you wish.
A reszta, dobra, skoro już jesteście, to chodźcie. Pięknie, mam już od razu.
Yes, yes, as you wish. I am it would be a great master. It would as you wish. It would be as you as you it would as you it would of course.
Troszeczkę nim tutaj podliftuję, żeby szybciej podszedł, to jest głupie.
It would be of course.
Of course, of course.
Of course. As you of course. It would be of course. As you wish. What is it you ask?
Chodźcie.
As you wish. It would be a
Your troops are under attack.
I am the Slayer, dobra. Of death. Yes. <laughs> Zbudujmy sobie tutaj piękną wieżyczkę. Yes. Mamy tych harpi sporo, o dziwo.
Let us see the end
Zbudował? Nie, nie zbudował. Nie. A, bo to był ten, wampir.
Yes.
Jest.
Would be I am as you of course.
Dobra, idziemy sobie tutaj, przejmiemy sobie wszystko, weźmiemy sobie ten mały oddziałek.
What is it you ask? A pleasure.
Na spokojnie.
I am as you wish. I am as you it would be a pleasure.
Dobra, przejmij sobie tutaj. Przejmij sobie tutaj, sobie. No, oberwie, szybko. Kurde.
Only for you,
Nie wiedziałem, że tutaj jest ta wieża, niestety. Przejmujcie, oni sobie to zniszczą, wy sobie przejmujcie.
Your troops are under attack.
Poważnie? Aha, ja mam tutaj wczul zombiaków. Ja w ogóle znowu nie zauważyłem tego. I teraz tak. Czego mi brakuje? Złota mam. 4. 0, 4. Tutaj jest co? 0. To idźcie do złota. Do tego, do kryształu, Boże. Idźcie do kryształu. 6 was jest.
Dobra, 7. Niech idą do tego kryształu i już. Ty też idź do tego kryształu. To musimy 4 jeszcze tu wysłać. Tu jest ilu pełno. Teraz tak, to ty pójdziesz tu, wy pójdziecie tu, a wy pójdziecie tu do złota.
Destruction.
Mamy dumów. To sobie wejdźmy tu.
Yes, as you wish.
Przejęliście to, przejęliście to, super. Teraz już możemy iść po prostu z górki.
Great master, as you wish. Of course.
Mam te harpie, abym z nimi troszeczkę
Your troops are under attack.
tutaj... To jest głupie. Zróbmy liszy. Dobra. Tutaj sobie zróbmy white'ów, dobra. <gasps> O kurde, ja zapomniałem! Chodźcie tu! Oh shit! Ja zapomniałem o pterozaurach! Totalnie! Rozwalcie ich! Dobra, harpie będą stały jako wiecie, podpórka, oni sobie ich zabiją. Dobra, wojna wymaga poświęceń, trudno. Rozwalcie te pterozaury, zanim, kurde, oni mi rozwalą kolejne wieże. Dobra, złota na szczęście mamy, że możemy sobie spokojnie tą wieżę odbudować, to żaden problem.
You have too many men.
<laughs> Come to me. Dobra. Dobra, ja widzę, że tutaj się szykuje coś ostrzejszego. Przyszykujmy się troszeczkę. Chodźcie tu. Skoro mamy już... Powiem wam, że... Bierzmy tych liszów troszeczkę. Tych liszy troszeczkę. No, powiem wam, że no brakuje mi cały czas metalu i kryształu, czyli tego, co jest tak naprawdę dla nas najważniejsze. No dobra, oni muszą sobie jakoś tutaj poradzić, no innego wyjścia nie mają. Nieźle. Jest tak, 8. Myślę, że sobie poradzą, rozstrzelają ich, nie? Na spokojnie. Parę tych cieni i będzie gitara. Parę tych cieni, a oni sobie ich rozstrzelają na spokojnie. Mam taką nadzieję! Dobra, T-Rex poleciał. Widzicie, oni jak muchy teraz latają. Latają, padają, przepraszam. Dobra. Nie było większego problemu tak naprawdę. No i serio myślą, że zdadzą mi radę.
You have too many men.
Pięknie.
Tu mnie nie stać, żeby tutaj zrobić. Tutaj zrobimy coś takiego.
Your buildings are under attack.
Co mi atakują?
What is it you ask?
O, pięknie, mamy jednego. Możemy sobie to przejąć.
It would be great master. It would be as you wish.
I oni będą mieć chyba w rogu tą bazę, no bo tutaj nie ma innej możliwości nawet. Nie widzę innej możliwości. Zbudujmy sobie.
Your troops are under attack. Your buildings are under attack.
Chodźcie, rozwalcie tego. Pięknie. Peł. Zróbmy sobie tutaj na przykład.
The error of their ways. Yes, as you
Dobra, bo tu są ci zieloni. My musimy uważać cały czas.
pleasure.
My musimy uważać. No dobra, tutaj te surowce nam się zwracą 4, 8, 8, 8, 8, 8.
Your buildings are under attack.
Piątkę sobie zróbmy, póki możemy. Myślę, że ja w ogóle myślę, że już dawno mam. Patrzcie, ile tych harpi tutaj mi się uzbierało. Sporo. I dalej mam jednego gacka. 8, 6. No zbudujmy sobie gdzieś tutaj.
Your buildings are under attack.
Tutaj sobie zbudujmy jedną. Tutaj sobie zbudujmy drugie. I już. Rozbudujmy się nawet tutaj. Wy naprawdę myślicie, że coś tutaj ugracie? Oni naprawdę myślą, że coś tu ugrają. Zbudujmy sobie gniazdo tutaj. Piękne gniazdo. Tutaj są te T-Rexy. Musimy uważać na bohatera. W razie co. Stać mnie na tych na dumów nie stać mnie. Nie stać mnie, za to mam wciul tych harpi. Tutaj I'm invisible. Trochę liszów sobie zrobimy. I niech wyjdą dalej tutaj. Proszę bardzo.
Your buildings are under attack.
To war. Możemy sobie zbudować? Możemy. Pięknie się tu budują. Idziemy dalej z nimi. Oni mi tu już ukradli.
Your troops are under attack.
Nagi cholerne, mi tu ukradły jedne, no.
Yes.
Jeden tu, a drugi gdzie?
It would I am only as you as you it would as you as you as you it would as you it would only I am as you
<gasps> Ukradła jedna Franca, widzicie? Złodziejka.
You have too many men.
Your blood is beautiful. What is it you ask? Would be
No dobra, no co zrobimy? Trudno, jeden tu, drugi tu.
yes. It would be
A wy najlepiej to stańcie sobie gdzieś tu przy wejściu, żeby ta nie mogła wejść, ewentualnie górą, ale tak to...
Upgrade complete.
I am as you wish. I am as you wish.
Dobra, mam, o widzicie? Piąteczkę, piąteczkę bazę.
You have too many men. Your troops are under attack.
Róbmy sobie plus 100 do wampirów. Dobra, teraz już mnie nie stać na nic totalnie. Zbudowałem sobie co? Zamknąłem się w gnieździe, no dobra. Idiotów nie sieją, sami się rodzą.
Upgrade complete.
Aha, bo ty poszedłeś tu.
Error of their way. Have seen the error of
8, 8.
Yeah. Going. Feed me now.
Ten też się...
Feed me.
You have too many men.
Nie, szczerze nie chciałbym tego zrobić na bohaterze.
Call. Master.
Aha, dobra, tu możemy spokojnie już robić te cmentarze. No dobra, to róbmy.
Going.
Dobra, ale rozwalmy te T-Rexi.
I decide
Pięknie.
This world is lost.
Zombiak niech zostaje.
Your troops are under attack.
Tutaj ze dwóch się przyda. To jeszcze raz. 8, 8, dobra, tu jest pełno, tu pełno. 8 już się ich zbiera tutaj i 8 już się ich zbiera. Ile mam tych zombiaków? To jest tak, co ja mogę jeszcze przejąć?
Research complete.
No tutaj mogę. W sumie obydwoje niech tutaj się zbierają. Tak, to będzie dobry, dobry trop do grabaczki. Niech się tutaj zbierają. Ja sobie tutaj pójdę, odteguję i odgrodzę troszeczkę od reszty.
Great master. It would be as you. It would be as you wish.
Your troops are under attack.
Rozwalmy.
No salvation.
No dobra.
Going. Yeah. Master. Feed me. Feed me now.
Ty idziesz tu. Jeszcze raz. Ty idziesz tu. No nie ma. Dziwne.
Decide if you live.
Bardzo, ale to bardzo dziwne. Możemy tu trójeczkę zrobić, to w sumie możemy już rozbudowywać te gniazda. Róbmy trójeczkę. Tu już w ogóle nie widać, bo harpie mi zasłaniają. Róbmy trójeczkę, pięknie. Tutaj zróbmy trójeczkę też. Super, no i tutaj możemy zrobić trójeczkę, dobra. O dziwo starczyło mi.
Your buildings are under attack.
Niech się robią. Czy uda się Bane'a zrobić? Czy jest sens robić Bane'a? Dobra. Coś na pewno jakiś tam sens jest. I ja zrobię to tak, że
Fate is for no salvation.
chodźcie tu. Sobie tu staniecie.
No salvation. I decide if you live or die.
A wy tu.
So.
A reszta tutaj zostaje i myślę, że spokojnie sobie tu poradzą dlogerowaczki. Dlatego ja sobie oczywiście dlogerowaczki życzę tego. Uuu, widzisz, jak sobie poradził ten zombiak ze Snakemanem? Dwa ciosy i nie ma. Magic Defender.
You call?
A was za to mogę dać tu, bo tu są przynajmniej wieże.
I am the slayer. I am
I am the Slayer, dobra. Nawet już dlogerowaczki. Wydaje mi się, że to byłby oczywiście najlepszy moment, żeby sobie w tym momencie zakończyć ten odcinek z Warlords Battlecry 3. Mam nadzieję, że on się wam podobał i zapraszam was oczywiście do kolejnych odcinków, jak i do poprzednich odcineczków z Warlords Battlecry 3. I cóż, pamiętajcie, żeby zostawić coś po sobie żeby zostawić coś po sobie, jeżeli dlogerowaczki łobiją się.
Upgrade complete. Upgrade complete.
Jeżeli chcielibyście, żeby ta seria była kontynuowana, więc cóż mogę powiedzieć. Ja był Rennegat! Robimy sobie szybkiego sejwika.
Upgrade complete. Upgrade complete.
Tak. I cóż mogę powiedzieć? Do zobaczenia, trzymajcie się.
Upgrade complete. You have too many men.
No i cześć, pa pa!